Czy skład Krajowej Rady Sądownictwa odpowiada ustawie przyjętej w parlamencie poprzedniej kadencji? Tak. Czy parlament poprzedniej kadencji był zgodny z wolą suwerena? Tak. Czy mianowani sędziowie przez prezydenta Polski Andrzeja Dudę byli zgodni z wolą suwerena w tym znaczeniu, że i prezydent był wybrany przez suwerena? Suweren nie ma zastrzeżeń ani do ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, ani do składu Krajowej Rady Sądownictwa, ani do mianowaniu przez prezydenta nowych sędziów. A kto ma zastrzeżenia? Ci sędziowie, którzy chcieliby starego układu zachowania. Im to nie pasuje, bo to oni chcą sobie palcem pokazywać, kogo sobie chcą, a kogo nie chcą. Ale to nie chodzi o taki układ, że sami sobie sędziowie, zwłaszcza że niestety, niestety w wielu sytuacjach widać, że te stowarzyszenia, które kwestionują procedurę powoływania Krajowej Rady Sądownictwa, jednocześnie są mocno na lewo i mocno kibicują obecnej władzy. Posuwają się tak daleko, że prawidłowo mianowanych przez prezydenta Polski sędziów podważają ich status, a nawet podważają ich rozstrzygnięcia, a nawet donoszą do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i zamiast rzetelnego procesu wolą polityczną poprzedniego ministra sprawiedliwości Adama Bodnara podpisywane były ugody, czyli w ciemno. Kto się żalił z poprzednich nadań sędziów na tych z nowych nadań, to dostawał dziesięć tysięcy euro bez rozstrzygania sprawy. Taka ugoda. Kto by nie chciał dziesięciu tysięcy euro? Taka zadyma. I nam się próbuje pokazywać, że to jest problem neosędziów. Nie. To jest problem tych, którzy chcą politycznie rozgrywać swoje sprawy sędziów i kwestionują swoich nowych kolegów, a na to zgody nie ma. A jeszcze co gorsza, minister sprawiedliwości blokuje nabór na istniejące wakaty sędziów ze strachu, żeby to nie byli ci z nadania po dwa tysiące siedemnastym roku, z mianowania przez prezydenta Andrzeja Dudę. I tak to się kręci, moi drodzy, a suweren to widzi i wcale nam to nie pasuje. A przy okazji, ministrze sprawiedliwości, jest pan, o ile mi wiadomo, jedynym ministrem w tym rządzie, w poprzednim, który nie chce ujawnić swojego oświadczenia majątkowego wbrew ustawie o antykorupcyjnej. Tak się nie robi. Jak się pan boi o bezpieczeństwo, oczywiście ma pan prawo nie pokazywać swoich danych wrażliwych, adres i tak dalej, i danych swoich bliskich. Ale stan posiadania majątku, ruchomości, nieruchomości i tak dalej, ma pan obowiązek to ujawnić, a jak pan tego nie robi, to ma pan obowiązek w tym dopilnować premier, a jak potrzeba, to i Najwyższa Izba Kontroli. Mhm.